Audi A3 jest moduł LED wymieniony na inny. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj z tym modułem chodzi. Tak sobie wygląda lampa po złożeniu, po sklejeniu. Ona była po kolizji, także te wszystkie uchwyty połamane, popękane, klejone już wcześniej. Klosz też wymaga jakiejś tam renowacji. Zresztą zalecałbym wymianę na nowy. Zresztą obudowa też nowa by się przydała. Ale to nie było przedmiotem naszej usługi. My regenerowaliśmy lustro soczewki i sprawiliśmy, że te LEDy znowu świecą, bo nie świeciły ani w jednej, ani w drugiej lampie. W tej chwili nie tylko świecą, ale mamy taki efekt powitania przy uruchomieniu silnika. I to nie wszystko. Jeszcze coś chcę Wam pokazać. Mianowicie po włączeniu kierunkowskazu białe światło tego LEDa przestaje świecić, a kierunkowskaz staje się, a ta listwa staje się pomarańczowym kierunkowskazem. I to jeszcze sekwencyjnie są odpalane diody jedna po drugiej i mamy taki efekt przepływania tego światła.